Hej! Dzisiaj niespodziewany live, wreszcie. Chciałam się z Wami przywitać i zapowiedzieć sesję jesienną, jesienne filmy, ale no na razie musimy zobaczyć, czy ktoś jest, ponieważ był niezapowiedziany, to może się tak zdarzyć, że nie ma nas zbyt wiele, to może chwileczkę zaczekamy. I też zaraz zobaczymy, idzie na żywo. I dobra, może bym tak sobie głos wyłączyła, nie? Co o tym myślisz, Wojtek?
Doskonały pomysł.
Prawda? No. I co? I chciałam podczas... Na razie chyba nikogo nie widać, nie? Czy widzisz?
I już 5 osób już dołączają.
5 osób już jest, dobra. I co? I chciałam podczas tego live'a z Wami zrobić, pierwszy raz będę robić, po prostu coś mi zostało i chciałam wykorzystać, wiadomo, czasy są takie, że wykorzystuje się wszystko i taki zero waste'owy przepis, czyli chciałam, na razie to odłożę, bo mi będzie przeszkadzać, a potem o tym jeszcze mogę powiedzieć, póki jeszcze będziemy robić tego live'a. Ponieważ robię dużo rzeczy w tej chwili z dyni, głównie na słodko, to upiekłam sporą dynię i zostało mi o tyle. To jest mniej więcej 3/4 szklanki. Popatrzyłam sobie w internecie, tak mniej więcej działam, bo fajnie jest tak działać, że jak mamy jakieś tam produkty, zastanowić się, co z nimi zrobić, a nie tam to, z czego mamy w domu, zastanowić się, czy coś się da zrobić, żeby nie dokupywać, żeby może nie kombinować i żeby też wykorzystać do końca to, co się ma. No i właśnie to jest taka akcja i zobaczymy, czy nam ta akcja się powiedzie. Mam tutaj upieczoną dynię hokkaido, tutaj jest gdzieś tak mniej więcej 3/4 szklanki. To jest taki bardzo gęste puree, czyli to jest upieczona i zmiksowana, która mi tam została, robiłam muffinki dyniowe. Zaraz Wam pokażę, jak się będzie smażyć, jak one wyszły i na nie będzie przepis. No i stwierdziłam, że ją wykorzystam do takich racuszków, ale nie na drożdżach, mimo że nawet mam drożdże, ale wydaje mi się, że na drożdżach to musi troszeczkę chwilkę potrwać, żeby urosło, tylko do takich racuszków nie na sodzie, tylko na buce, Boże, na proszku do pieczenia. No dobrze, no to czyli mamy tutaj tą dynię, to puree z dyni i do tego tak mniej więcej jak czytałam, wchodzą 2 jajka na taką tą. Wiecie, też istnieje takie niebezpieczeństwo, że to się nam nie uda i wtedy się zniszczą produkty, ale to wtedy może nam się uda z tego, co nam się nie udało, znowu coś zrobić innego. No, trzeba kombinować, no kuchnia to jest kreatywność. I spróbuję to roztrzepać, te 2 jajka z tym puree z dyni.
Już ktoś tam jest, Wojtek?
No jest 50 osób, ale napiszcie, czy słychać nas dobrze.
No dokładnie, bo może ja sobie gadam tak sama dla siebie i to jest bez sensu. I tam też pisali ci wszyscy ludzie, którzy podawali przepis, że można dodać jogurtu albo mleka w momencie, kiedy to jest dosyć gęste. No takie dosyć jest gęste, to może ja troszeczkę mleka dodam, bo jogurtu nie mam. No i będziemy dodawać trochę mąki. To jest zwykła pszenna mąka. Tak mniej więcej, aha. I od razu przy mące dodam taką łyżeczkę proszku do pieczenia, bo to jest na proszku. No taką płaską. Dobra. Były tam też dwie łyżki, miało się podać dwie łyżki roztopionego masła albo oleju, ponieważ to na szybko, to od razu dam oleju. To jest łyżka jeszcze po tym puree. Dwie łyżki cukru. Ja tutaj mam łyżeczkę, no to dam takie 2,5. Może jeszcze dam troszkę tej mąki, żeby to było takie bardziej zwarte. Tam wchodziła niby szklanka mąki, ale mi się wydaje, że to jest za dużo. Potem, słuchajcie, dam Wam przepis na dole. Pod tym filmem, jak wyjdzie, bo jak nie wyjdzie, to Wam nie dam. To jest taka kuchenna kreatywność. No dobrze, i na chwilkę to zostawimy. Zawsze jest fajnie, jak ciasto trochę odpocznie, a tutaj już mi się grzeje patelnia z odrobiną oleju na wierzchu. No i zobaczymy, co nam wyjdzie z tego przepisu. A teraz w momencie, kiedy nam się... O, już ktoś do mnie napisał. Witam, widać i słuchajcie, pani Sabinka. Pani Sabinka jest wierną fanką, więc witam panią Sabinkę. No, czekamy, aż nam się patelnia nagrzeje, a teraz to ja sobie jeszcze może trochę pogadam. Słuchajcie, mamy masę świetnych filmów nagranych, głównie jesiennych. Jest dużo dyni, jest dużo jabłek, jest dużo śliwek. Dzisiaj to, co nagrywaliśmy, to Wam pokażę tylko krótko. I część nagrywam z Wojtkiem, część z panem Marcinem. Pan Marcin jest niesamowitym perfekcjonistą. Lampart fotografii, tam pod spodem będzie link do jego firmy. Chciałby też robić trochę więcej filmów. Proszę zaglądajcie tam, w ten sposób też jemu dziękujecie. Zobaczycie, jakie są piękne w tej chwili te filmy, co wynika oczywiście przede wszystkim z umiejętności pana Marcina, ale także wynika to z tego, że ma kupę naprawdę świetnego sprzętu. I między innymi dzisiaj z panem Marcinem kręciliśmy bardzo proste ciasto. Ciasto się nazywa salceson. Zastanówcie się, dlaczego się nazywa salceson. No wszyscy wiedzą, tak jak ciemny salceson, jest takie ciemne i ma różne kawałeczki tam owoców. Ono jest z jabłkami, gruszkami i orzechami. Bardzo tanie, bardzo proste ciasto, takie właśnie na czas salceson.
Napiszcie jeszcze, czy tam słychać dobrze, czy to jakoś tam działa, bo widzę, że tylko pani Sabinka się odezwała. I też robiliśmy bardzo fajną rzecz. Robiliśmy, stąd zostało mi troszeczkę tego puree z dyni. Robiliśmy mafinki dyniowe. Tutaj Wam pokażę, jak one wyglądają w środku. O, są takie piękne, takie śliczne. Naprawdę wyszły przepiękne, wyrosły i w ogóle troszeczkę też zmodyfikowałam przepis, ale wyszły świetne. Więc między innymi takie rzeczy nas czekają. O, tutaj już, ale zaraz, wiecie co, najpierw to damy ciasto na patelnię i zobaczymy, co to się z tym dzieje, a potem dalej będę mówić. To też jest kuchenka trochę, wiecie, no złej baletnicy te sprawy, ale ta kuchenka też jest bardzo słaba, ona ma bardzo małą moc, więc też nie wiem, jak to się będzie nam smażyło. Natomiast bardzo dobrą patelnię mam. Dobra. No zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie, czy nie. Miejmy nadzieję, że tak. Dobrze. Tutaj już nam się ładnie smażą nasze placuszki, a tutaj jeszcze dalej powiem. O, tu już czekają śliweczki na następne ciasto, bardzo fajne. Odrobinkę pracochłonne jest to ciasto, ale tylko odrobinkę, natomiast jest bardzo efektowne, takie z warstwami, z warstwą budyniową i z warstwą właśnie dużej ilości śliwek zrobione w tortownicy, więc naprawdę jest świetne.
Może wspomnij o innych przepisach śliwkowych, które czekają.
A, inne przepisy śliwkowe stare, tak? O tym myślisz? No, ja w ogóle Wam chciałam podziękować, bo się okazuje, że teraz w tej chwili na topie wszystkie przepisy, które są na pierwszym miejscu, to są przepisy śliwkowe. Między innymi ciasto na to ciasto z dużą ilością śliwek, nie wiem, jak ono tam się nazywa, jaki ono ma tytuł.
Bardzo śliwkowe?
Ciasto bardzo śliwkowe, to ciasto śliwkowe dla niepotrafiących piec. To naprawdę jest na top topów i widzę, że oglądacie, komentujecie i mówicie, że ciasto wyszło świetne, więc bardzo się z tego cieszę i bardzo to polecam nadal. Bardzo.
Powidła też idą ładnie.
Proszę? I powidła, tak, tak.
Powidła też.
Dzisiaj nawet jakiś był, nie odpowiedziałam jeszcze panu. O, tutaj się masa ludzi, zaraz poczytam. Nie odpowiedziałam jeszcze na komentarz, który, jakiś pan, pamiętam, że to był mężczyzna, zapamiętałam, no bo nie za wiele mężczyzn tutaj się odzywa. Odezwał się, że jest zachwycony tym przepisem, że wreszcie nie musiał garów szorować i pilnować, że naprawdę wyszły świetne powidła i do tego super soczek. No dobrze, to zobaczymy, co tam mi wypisujecie fajnego. Widać i słychać, przez moment zacięło się, ale poza tym słychać, słychać, słychać. Witam, słychać dobrze, troszkę zacina. Zacina Wojtek coś.
Raz tam przycięło.
Widać, słychać.
Tak.
W weekend robiłam śliwki z Pani przepisu, ale jakie śliwki? Proszę napisać, to znaczy co ze śliwkami?
Powidła czy co, ale wiecie co, w ogóle to warto zrobić powidła, bo jest taki jeden przepis zapomniany, a ostatnio go właśnie odkopałam i zrobiłam w domu dla gości i po prostu byli ludzie zachwyceni. Jest taki przepis karkówka albo schab z powidłami i keczupem. Zobaczcie sobie, bo to jest zarąbisty przepis, a zupełnie gdzieś tam zapomniany, robi się bardzo prosto. To tanie mięso, no bo schab czy tam karkówka to są w tej chwili dosyć tanie mięsa. Wychodzi naprawdę świetny, odświętny, więc warto do tego wrócić. I taki jesienny przepis. Słuchajcie, ja tylko muszę to zrobić widelcem na wizji. O, nawet ładnie idzie. No to miejmy nadzieję, że coś z tego będzie. Wiecie, gdyby to jeszcze była lepsza kuchenka, to w ogóle by szło zarąbiście.
Pan Marcin już napisał, że nas widać i słychać. Pozdrawiamy serdecznie.
Który pan Marcin?
Nasz fotograf dzisiejszy.
Pan Marcin Lampert.
Tak.
No to super. No słuchajcie, tutaj się zdarzyły dwa światy. Zdarzył się świat, który mówi robić i się nie zastanawiać i robimy z tym, z czym mamy. I świat perfekcjonizmu, gdzie pan Marcin naprawdę dopracowuje prawie każde ujęcie, co no jest piękne, no bo te, zobaczycie, jak będą piękne filmy, nie? Chociaż no wiadomo, że też i się merytoryka liczy i tak dalej, i też to, że w ogóle nawet z tym, co mieliśmy, wystartowaliśmy, ale te filmy będą piękne, inne, z trzech kamer, z dwóch mikrofonów, no zobaczycie, że to pójdzie jakoś niesamowicie w górę. Dobra, to ja sobie popatrzę, co piszecie, żeby mi się te placuszki zrobiły. Powidła z piekarnika. W sobotę, tak się poznałyśmy. No to witam Pani Asiu, proszę więcej tutaj zaglądać. Ja robiłam ocet jabłkowy z Pani przepisu i wyszedł super. No właśnie, tutaj też jakiś pan pisał, że nigdy mu nie wyszedł ocet jabłkowy, bo wychodzi za słaby, bo coś tam, że najlepiej najpierw zrobić wino, a potem ocet. No ale ludzie drodzy, no ocet się robi w ten sposób, że najpierw to jest wino, które się octuje. Jeżeli mu wyszedł ten ocet za słaby, to po prostu musi go dłużej potrzymać i wtedy on dojrzeje i taki słaby nie będzie, więc nie wiem, o co chodziło, bo nie wiem, co by się miało stać, żeby ten ocet jabłkowy nie wyszedł. Dobra, to co tutaj jeszcze piszecie? Śliwki, powidła z piekarnika. No, pan Marcin Lampart, Mixshot, fotografia produktowa, widać i słychać. To jest właśnie między innymi firma naszego wspaniałego pana fotografa i teraz już operatora. No dobra, to zobaczymy, co tutaj się dzieje. Ja sobie nawet gdzieś zostawiłam, słuchajcie, byłam przewidziałam i zostawiłam sobie gdzieś kawałeczek ręcznika papierowego, ale nie wzięłam oczywiście talerzyka. Wojtuś, nie pokazuj tutaj.
Teraz pokażemy piękne placuszki.
Pokaż piękny plac. A nie, ten talerzyk się nie nadaje. Nie chcę już odchodzić stąd, chociaż nie jestem przypięta. Dobra, to odłożymy tak. Przepraszam, talerzyk był używany. No i zobaczymy, jak te placuszki wyszły.
Pachną placuszkowo, nie?
Bardzo.
No, bardzo placuszkowo pachną. No mówię, ta kuchenka to jest taki trochę niewypał, ale słuchajcie, no,
Wyglądają bardzo ładnie.
wyglądają ładnie. Dobra, ściągniemy. Zaraz będziemy je rozcinać, a damy drugie, żeby już nam się tutaj smażyły. No nie przywarły do patelni, to już jest wielki plus. I tak na dzisiejsze czasy to Wam bardzo polecam takie właśnie wykorzystywanie trochę rzeczy, które się ma. Trochę za dużo oleju dałam, ale nie mam już gdzie odlać. A może tutaj. Wykorzystywanie rzeczy, których się ma, robienie kotletów z różnych tam, macie też u mnie na kanale kotlety brokułowo-ziemniaczane, czy jakieś kotlety ryżowe. No takie rzeczy właśnie chyba teraz będzie trzeba robić. To nawet nie jest najgorsze w smaku, a najważniejsze, że wykorzystujemy to, co mamy w domu i w ten sposób po prostu do tego podchodzić, żeby wykorzystać wszystko to, co się ma. To też jest w jakiś tam sposób zero waste, tak teraz bardzo modne, nie? Dobra, to te niech już się smażą. Widzę, że jest lepiej z tego. A tutaj zaraz posypiemy cukrem pudrem, nawet gdzieś miałam. Mam? Mam. Niesamowite. Sorry, że palcem, ale już nie będę latać tego przynosić. Tutaj powinna mieć jakąś szafkę z różnymi historiami. Dobra. Wyglądają ładnie. No to teraz zobaczymy, jakie są w środku. No dobrze jest. Zobaczcie. Ładne, nie?
Bardzo ładne. Sam raz.
Dobra, mogę spróbować? Słuchajcie, super. Mięciutkie, wyrośnięte, żółciutkie. Bardzo fajne. Nie będę tutaj odkładać.
Teraz do komentarzy musisz iść, bo się pojawiły nowe komentarze.
Nowe komentarze się pojawiły, dobra. Ja się muszę tutaj ogarnąć, bo ja tutaj nic nie mam. Znaczy mam wszystko, ale nie za dużo. Dobrze, wpadam na placuszki. Zapraszam Pani Asiu. Słyszałam, że z pieczonej dyni można zrobić pyszną pastę. Czy byłaby szansa, aby Pani zrobiła takową? Wie Pani co, bardzo chętnie, tylko że myśmy już nagrali tyle przepisów z dyni, zastanowię się, bo jest naprawdę, jest sernik z dyni, jest sałatka z dynią, jest masę przepisów, ale w sumie z tą pastą, no nie głupie. Witam serdecznie, ja zrobiłam ocet jabłkowy z Pani przepisu i wyszedł wspaniale nawet. No to Pani Alicjo, bardzo się cieszę. Bardzo dobre ma Pani pomysły. No, lata doświadczeń. Witam, miło Panią znów widać z kolejnymi fajnymi przepisami, ale narobiła mi Pani ochoty na placuszki. Słuchajcie, no to Wam teraz mogę od razu powiedzieć, że te placuszki to jest trochę sztosik chyba, nie? Z resztek.
To znaczy musicie mieć troszeczkę tego puree z dyni, które Wam może zostanie, jak będziecie robić ze mną sernik z dyni, który będzie jutro na kanale. A ten sernik z dyni to jest po prostu coś nieprawdopodobnego. Mało tego, ja ten sernik zrobiłam nie z sera, tylko ze skyru, czyli jest bardzo wysokobiałkowy, czyli jest jak najbardziej zdrowy, można go jeść bez wyrzutów sumienia, a jest przepyszny, śliczny, żółciutki, wysoki, nie opada, no po prostu same superlatywy. O, teraz to mi się zaczynają palić trochę, ale jeszcze nie są swajczone. Na tej kuchence się nie da za bardzo, słuchajcie, regulować tej temperatury. Ona niby ma jakiś tam termostat, ale wiecie co, umówmy się. No, więc jeżeli Wam zostanie troszeczkę z sernika, z dyni, ewentualnie z mufinek, o tutaj proszę bardzo, jakie piękne wyszły, ewentualnie z mufinek dyniowych, jeżeli Wam troszeczkę zostanie puree, i tak jak mówiłam przy którymś filmiku, że warto tego puree sobie zrobić więcej, na przykład upiec ze dwie dynie i je ewentualnie odłożyć po prostu do lodówki i zużyć za 2-3 dni, ewentualnie można zamrozić. To za jednym piekarnikiem, za jednym prądem, który oszczędzamy, mamy trochę więcej fajnych rzeczy do sałatki, do sernika, do mufinek, do placuszków. Na pewno w jakiś tam sposób to wszystko wykorzystamy, z tym, że bierzemy dynie gatunkowe, nie bierzemy takich kundelkowych dyń, którą jedną specjalnie kupiłam, Wojtek tam jest. Tu, tu. Bo hokkaido już niestety nie mam, bo zużyłam. Takich dyń nie bierzemy, bierzemy dynie właśnie gatunkowe, czyli hokkaido i tą drugą. Jak się nazywa ta podłużna? Widzisz, zapomniałam.
Piżmowa?
Tak, piżmową, ewentualnie piżmową. Chodzi o to, żeby one miały mało wody, bo to wszystko, czy kluseczki z dyni też są świetne, to wszystko nam wyjdzie, ale dynia nie może być bardzo wodnista, bo wtedy, a poza tym na przykład zupa dyniowa z dyni niegatunkowej jest niesmaczna. I jak ktoś mi mówi, że nie lubi zupy dyniowej, to ja już mogę w ciemno powiedzieć, że po prostu była robiona z byle jakiej dyni. No to tyle się nagadałam, jeszcze zobaczę na komentarze, może macie jakieś pytania i powoli się będziemy żegnać. Witam, miło Panią znów widzieć, kolejnym fajnym przepisem, ale no to już było, że narobiłam Pani ochotę na placuszki. Czyli już widzę, że już nowych komentarzy nie ma. W takim razie, słuchajcie, powoli, jeszcze tutaj sobie ściągnę te, te placuszki z tego, z kuchenki. O, fajnie, naprawdę fajnie rosną takie, tylko że wiecie, jak macie lepszą kuchenkę, to po prostu można troszeczkę tą To grzanie zmniejszyć. Ta moja to jest taka, no, niespecjalna. Dobrze, jeszcze wrzucę. Teraz nie daję oleju. Zobaczymy. To jest bardzo porządna patelnia teflonowa. Zobaczymy, jak to będzie bez oleju. Znaczy już nie zobaczymy, bo się rozłączymy, ale ja zobaczę, jak jest. Najwyżej Wam potem napiszę pod filmem. I pod filmem dam Wam, spiszę Wam, co dałam do tych placuszków, bo wydaje mi się, że wyszły fajne. Naprawdę. No widzicie, jaka jest konsystencja mniej więcej. Czyli wyszło nam z tego 3 razy 4, czyli 12, tak? 12 racuszków z resztki dyni, którą być może bym wyrzuciła, bo została mi z muffinek, a tutaj proszę bardzo, już mamy cały talerz fajnych racuszków z dyni. Dobrze, moje kochani, moje kochane, w takim razie, dobrze, w takim razie powoli się żegnamy. Zapraszam na ten program jesienny. Naprawdę jest dużo świetnych moim zdaniem przepisów, stosunkowo niedrogich. <clears throat> Tam może jeden jest taki trochę droższy. Stosunkowo niedrogich, bardzo pomysłowych, z produktów, które mamy w domu, z jabłek, śliwek, gruszek, dyni, orzechów, o tego typu rzeczy, które są smaczne i są zdrowe i stosunkowo w tej chwili jeszcze nie tak bardzo drogie i nam trochę umilą ten jesienny czas. W takim razie na razie, a jeszcze spodziewajcie się powoli konkursu. Właśnie, tutaj mam część nagród konkursowych i powolutku, takie śliczne lizaczki mi tutaj zrobiła jedna z pań, i powolutku spodziewajcie się konkursu, który wkrótce ogłoszę. Z czego się Wojtek śmieje, nie wiem.
Bardzo ładny masz zegarek, mam nadzieję, że kiedyś jeszcze o nim opowiesz.
A, bardzo ładny mam zegarek, tak, tutaj też <laughs> po raz pierwszy zajmuję się tym, że weszłam we współpracę i coś tam mam z tego, że się bawię na YouTubie, ale to będzie też o tym chwilę później, nie? W takim razie, słuchajcie, na razie, cześć, pa, do zobaczenia.